Stu dziennikarzy z całego kraju reprezentujących redakcje prasowe, radiowe i telewizyjne odwiedziło na zaproszenie Ministerstwa Turystyki Egiptu Hurghadę, największy kurort nad Morzem Czerwonym. Tam Stowarzyszenie Polskich Mediów zorganizowało wyjazdowy siódmy Kongres Mediów, którego głównym tematem była aktualna sytuacja w Egipcie.
Stowarzyszenie Polskich Mediów od lat organizuje sesje krajowe i zagraniczne. Dotychczas zorganizowaliśmy wiele takich sesji, od Brukseli oczywiście, poprzez Włochy, kilkanaście razy nawet, Rumunię, Węgry, Ziemię Świętą. I tym razem okazało się, że doceniając nasz dorobek, Biuro Turystyki Egipskiej w Polsce zwróciło się do nas, by zorganizować taką wyprawę do Egiptu. To, co mnie bardzo uderzyło po powrocie, po kilku latach do Egiptu, że zmieniła się jakość usług. Jest dużo, dużo większa, jeżeli chodzi o obsługę hotelową, jeżeli chodzi o pokoje, o recepcję, a co chyba najważniejsze, także gastronomię. Dania, które są koncertem, są mozaiką, są tęczą wspaniałych różnych potraw, nie tylko właśnie tych arabskich, egipskich, ale także europejskich, wyszukanych słodycze. Codziennie na właściwie śniadanie, na obiad i na kolację mamy kilkanaście czy kilkadziesiąt różnych smakołyków, już nie mówię o daniach, warzywach, pierwszym zdaniu, zupach, no rewelacja pod tym względem jak najbardziej. Co my powinniśmy się uczyć od Egipcjan, od tego typu ośrodków? Po pierwsze, w Polsce nie ma takich ośrodków tak zorganizowanych. My jesteśmy wbrew pozorom na początku tej drogi, powstają dopiero gdzieś tam na wybrzeżu, gdzieś na Mazurach tego typu ośrodki, żeby nie cytować jakie, ale to, to są, to są pierwsze prze-, przepiórki. Tutaj jest kilkadziesiąt kilometrów plaż, e, kilkadziesiąt, kilkaset resortów, resortów, które mają sześćset, siedemset, osiemset pokoi, więc możemy sobie wyobrazić, jaki to jest ogrom, jeżeli chodzi o tę infrastrukturę. I praktycznie jest to tak zorganizowane, że chociażby w naszym tylko obiekcie jest osiem restauracji, ileś barów, ileś miejsc wypoczynkowych, basenów, dostęp do morza, różna oferta oczywiście turystyki aktywnej, wypoczynkowej, wyjazdy, wycieczki, właściwie sieć sklepów z pamiątkami. Co to, cokolwiek byśmy nie zamarzyli, mamy do dyspozycji. Jest to do tego podane w niezwykłą kulturą, uprzejmością, ze znajomością co najmniej kilku języków, a także, co jest ważne, Egipcjanie uczą się kilka wyrazów w danym języku, od razu rozpoznają nas, z jakiego kraju jesteśmy i próbują nawiązać oczywiście ten dialog handlowy, kuszący nas dobrą ceną, niskie ceny i tak dalej, właśnie w naszym języku czy w danych językach. Egipt jest ciekawą destynacją, ciekawym kierunkiem turystycznym z wielu powodów. Pierwszy, bardzo ważny, to fakt przekazywany z, przez tysiące lat z ust do ust, z pokolenia na pokolenie, Że tutaj od tysięcy lat ciągle, ciągle świeci słońce. To jest coś takiego jak ten rolnik egipski, który patrzy na to pole e, suche, nienawodnione, blisko Nil, patrzy w niebo pełen wiary i mówi: ha, nie będę podlewał dzisiaj, bo jutro Pan Bóg, inszallah, jak Bóg będzie chciał, ześle deszcz. Od tysięcy lat nie spada deszcz, a natomiast słońce świeci. Drugim bardzo ważnym elementem, dlaczego warto odwiedzić ten kraj, jest, są ceny. W stosunku do jakości usług, które tutaj są, bardzo ważnym elementem jest to, że jest to dla nas oferta relatywnie w zasięgu o naszej kieszeni. Można powiedzieć tak, że transport kosztuje prawie tyle, jak nie więcej niż pobyt na miejscu. Dlatego też warto przyjechać, bo mamy gwarancję oczywiście słońca, dobrej jakości. No i trzeci element, bardzo ważny, to jest cywilizacja zachowana tutaj w każdym zakątku i nawet w tych mieszkańcach, których tutaj spotykamy, a już nie mówię w różnych postaciach historycznych, architektonicznych, kulturowych, które warto poznać. Nie warto przyjeżdżać do Egiptu, jeżeli chociaż troszeczkę nie poczyta się o historii, o kulturze, o tym, że to tutaj kiedyś, kiedyś, sprzed ponad dwóch tysięcy lat, ta cywilizacja była jedną z największych. Po bitwie w Akcjum właściwie historia kończy się i można powiedzieć historia tych słynnych, wspaniałych oczywiście faraonów, z ostatnią właśnie władczynią Kleopatrą i całą jej historią związaną oczywiście z Imperium Rzymskim. Pytanie, czy jest bezpiecznie? Egipt liczący dziewięćdziesiąt milionów mieszkańców, szczególnie przy tych rewolucjach, które miały miejsce, tej pierwszej braci muzułmanów, tej drugiej obywatelskiej, obywatelskim buncie przeciwko rządom brat, braci muzułmanów, pokazał jedną ważną rzecz. Otóż Egipcjanie sami zrozumieli, że Egipt słynie i będzie słynął przez pokolenia z tego, że jest krajem turystycznym. Absolutna większość gospodarki, tury-, gospodarki w ogóle tego kraju, zatrudnienia jest związana z turystyką. Brak turystów oznacza dla nich bezrobocie, oznacza także tak naprawdę głód. W związku z tym odpowiedź na to, czy tu jest bezpiecznie, czy nie, jest odpowiedzią daną samą przez Egipcjan. Ta druga rewolucja, pokojowa rewolucja obalająca rządy braci muzułmanów, była właśnie przeciw temu, żeby nie chcieć mieć turystów. Tak naprawdę braciom muzułmanom nie zależało na tym i nie doceniali tego faktu. Egipcjanie sami podczas tych spotkań oficjalnych, nieoficjalnych podkreślają, Jak turysta dla nich jest bardzo ważny. To, że coś się wydarzyło w Kairze czy w Aleksandrii, to absolutnie nie świadczy o tym, że w kraju jest niebezpiecznie. Przeciwnie, jest bezpiecznie, bo jest to państwo policyjne, a więc kontrolowane, pilnowane. E, mieszkańcy mają i muszą mieć tutejsi rygor i dyscyplinę, bo dzięki temu tak naprawdę turysta porusza się bez problemów. Ja bym powiedział nawet po dziesięciu latach, jak wróciłem do Hurghady, to stwierdzam, iż jakość usług, zachowanie ludzi jest rewelacyjne. Wszystko się poprawiło, jest przyjaźnie, łagodnie, bezpiecznie. Co dziennikarze tutaj e, mogli uzyskać? Po pierwsze, poznać, y, doświadczyć, jak wygląda sytuacja w Egipcie, czy jest bezpiecznie, czy niebezpiecznie. Nikomu, y, wszyscy gdziekolwiek chcieli, poruszali się, nawet sami jak chcieli, pojechali do Kairu, do miasta. Nie ma najmniejszego oczywiście problemu z bezpieczeństwem. Po drugie, było wiele spotkań, od spotkania z ministrem turystyki, z ludźmi lokalnymi, ze szkołą, zakładami pracy, ale były także nasze wewnętrzne spotkania. To wszystko, myślę, tutaj na miejscu inaczej brzmi. Nawet kiedy mówimy o promocji Polski, dyskutując tutaj zadaszonym przeciwko słońcu oczywiście daszku lekkim, inaczej wygląda, inaczej brzmi, inną ma wartość, kiedy my z zewnątrz patrzymy na Polskę, polskie problemy, braki polskiej promocji turystyki. Myślę, że wiele, wiele myśli zostało zasianych, wiele tematów zostało otwartych. Ważne, by oczywiście dziennikarze teraz potrafili i chcieli pogłębić tak szeroką tematykę według każdego zainteresowania i potrzeb, ale także mediów, które reprezentują.
Na miejscu w Hurghadzie zorganizowana została konferencja prasowa, w której uczestniczyło wielu wysokich urzędników z ministrem turystyki Egiptu na czele.
Is Egypt uh, safe for tourists?
Of course, you see yourself. I mean, the tourists, there is no problem whatsoever. The tourists can come, enjoy their time, and there is so many things the tourists can see here very safely. So I welcome everybody to come. Yes, it is safe. Maybe there is a lot of demonstration. This is the only problem. But the demonstrations are not against the tourists or is not safe. Demonstration is an internal issue. It's between the Egyptians and the government, the Egyptian and police or some, but not for the tourists. Tourists can come and enjoy his time or her time. Many European countries issued uh, negative travel advisories. The business went down very sharply. But now, after the lifting of the travel advisory, business is coming back again and tourists are coming back again from all over the world, particularly Europe. Russia uh, at the moment is number one. Russia last year gave us two point five million tourists. Number two was Germany, one point two million tourists. Number three was U K, Britain, uh, one million. And then the Italians, seven hundred twenty thousand.
And then I believe uh, Ukraine, and then Poland. Poland gave us, was among the top five in twenty ten, two thousand ten. We received six hundred thousand Polish tourists. But the year twenty eleven and twenty twelve, they went down. But I believe Poland will come back again and the numbers will go up. And I look forward. Poland is very important to us, and Polish people are very important to us.